Dzisiaj Słowo Boże, jak mogliśmy się zorientować, dużo nam mówi o przykazaniu miłości. I tak patrząc, zastanawiając się w ogóle, po co Pan Jezus dzisiaj, owszem zapytany o to, które jest największe, podaje nam to. O czym nam to może mówić, w czym nam to może pomóc? Jaki jest tego sens? Jeśli spojrzymy sobie na różne rzeczywistości, to wszędzie, wydaje mi się, mamy dużo spisów praw, jakichś regulaminów, kodeksów, statutów, czy to w szkole kodeks praw i obowiązków ucznia, statut szkoły, czy to patrząc na rzecz już państwo, konstytucja, wszystkie dzienniki ustaw, kodeks karny, czy to w kościele kodeks prawa kanonicznego. I może z dzieci najpierw. Ręka do góry, kto przeczytał statut szkoły, do której chodzicie? Statut szkoły przeczytałeś cały? No właśnie. Jak chodziłem do szkoły, też statutu szkoły nie przeczytałem. A czy siostra z panią katechetką przeczytały? Panią, o, bo tam na początku jest punkt, że trzeba się z tym zapoznać. No to, a pamiętają cały? Tak raczej tak nie. Jak wyrecytować, to by było ciężko. A czy ktoś teraz dorośli, czy ktoś przeczytał całą konstytucję? Siostra podnosi rękę, brawo. A pamięta? Też nie. No właśnie. A wiemy dobrze, że według tego trzeba funkcjonować, według tego trzeba żyć, te prawa z jednej strony wykonywać, obowiązki wykonywać i tego prawa nie łamać, bo to się wiąże z konsekwencjami opisanymi w kodeksie karnym. Dużo różnych rzeczy, praw, obowiązków, które są zapisane, a których może nawet nie przeczytaliśmy, a już gorzej z pamięcią. W Starym Testamencie Żydzi mieli wypisane 613 zakazów i nakazów w prawie Starego Testamentu, w prawie mojżeszowym. Ci, którzy je znali, ta grupa, czytamy o niej właśnie, że to oni zadali pytanie, faryzeusze. Ich zadaniem było znać te wszystkie przykazania, mało tego znać, rozumieć. I jeśli poszczególny Izraelita by czegoś nie wiedział, nie rozumiał, zastanawiał się, jak postąpić, mógł iść do takiego faryzeusza i spytać się, co ma w tej sytuacji zrobić. I on, patrząc na tę całość, miał dać odpowiedź. Jednak widzimy znów, że jest to znajomość tego prawa zawężona do jakiejś grupy osób.
I dlatego Pan Jezus, zapytany dzisiaj o największe przykazanie, podaje nam przykazanie miłości Boga i bliźniego. I to, myślę, łatwo już zapamiętać, uczymy się tego już w najmłodszym wieku. Jest ono o tyle istotne, że jeśli na nie spojrzę, to w nim się wyjaśnia cała reszta praw, obowiązków, zakazów i nakazów. Jak sam Jezus powiedział, na tych dwóch przykazaniach zawisło całe prawo i prorocy. Jeśli więc jest jakaś sprawa, jakaś decyzja do podjęcia, jakieś zachowanie, a nie wiem, jak postąpić, jak się zachować i musiałbym na przykład przeglądać cały kodeks postępowania, to mogę w zamian za to zapytać się, jak w tej sytuacji okazać miłość. Jak w tej sytuacji okazać miłość? Czy to Boga, czy to bliźniego, czy to samego siebie. Jeśli szczerze poszukam odpowiedzi na to pytanie, właśnie w świetle miłości, to tę odpowiedź znajdę właściwą. Jak w danej sytuacji postąpić, czy jak się na przykład z rozpędu źle zachowałem, źle powiedziałem, pokłóciłem, coś brzydkiego drugiemu powiedziałem, to jeśli później pomyślę, czy to było wyrazem miłości? No nie. To, co miłość by nakazała, pójść przeprosić. Przykazanie miłości Boga i bliźniego, najważniejsze, na których zawisło prawo i prorocy. Pan Jezus nam dzisiaj daje właśnie taką pomoc, abyśmy, nawet jeśli może nie znając poszczególnych przepisów, praw, zakazów, obowiązków, byśmy mieli taką jedną rzecz, wedle której możemy oceniać swoje zachowanie, swoje postępowanie, swoje decyzje i by wedle tej miłości, która jest pragnieniem dobra, nie tym, czy ja kogoś lubię, czy ja kogoś nie lubię, czy się na kogoś obraziłem, zdenerwowałem. Nie o to chodzi do końca, ale o to, czy ja, nawet jeśli w jakimś pierwszym momencie gniewu, obrażenia się, kłótni coś złego zrobiłem, powiedziałem, by potem właśnie w świetle miłości, a więc tego, co jest dobre dla mnie i drugiego, by wedle właśnie miłości postąpić i wynagrodzić ewentualną krzywdę, którą zrobiłem. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą duszą, całym umysłem, a bliźniego swego jak siebie samego. Na tych przykazaniach zawisło całe prawo i prorocy, oby i na tej miłości Boga i bliźniego zawisło całe nasze życie, całe nasze postępowanie i wybory. Amen.